Emerytura powinna zapewniać ludziom starszym komfort i spokojne życie. Często jednak okazuje się, że mimo ciężkiej pracy przez kilka dekad życia seniorzy dostają bardzo małe świadczenia, które nie wystarczają na pokrycie wszystkich wydatków. Problem nie omija celebrytów. Lider Budki Suflera zdecydował się ujawnić wysokość swojej emerytury. Artysta poważnie obawia się o swoją przyszłość. Emerytura zawsze budzi wiele emocji, zwłaszcza wśród osób po sześćdziesiątym roku życia. Bardzo często Polacy dostają tak małe świadczenia, że mają problemy z zakupem leków lub utrzymaniem godnego standardu życia. Okazuje się, że z tym problemem muszą zmierzyć się także niektórzy polscy artyści. Krzysztof Cugowski zdecydował się powiedzieć, jakiej wysokości będzie jego emerytura. Wokalista przyznaje, że jest zrozpaczony wysokością swojego świadczenia. Ile pieniędzy dostają artyści na emeryturze? Polacy bardzo często wyobrażają sobie, że emerytura gwiazd musi być ogromna. W końcu lata pracy na estradzie przez przynosiły gwiazdom spore zyski. Okazuje się jednak, że jest zupełnie inaczej. Praca artysty jest inaczej opodatkowana niż praca na etacie. Faktycznie, zyski są nieporównywalnie większe, ale za to odprowadzane składki są bardzo niskie. Kropka. Mogłoby się zdawać, że Maryla Rodowicz będzie dostawać pokaźną sumę na emeryturze. Gwiazda zdementowała jednak te plotki i w rozmowie z portalem gazeta kropka p l wyznała, że dostaje tysiąc sześćset złotych.
Artystka uważa też, że to całkiem dobra suma w porównaniu do innych osób z jej branży, a wysokość świadczenia zawdzięcza wiedzy koleżanki. Okazało się, że piosenkarka musiała zebrać różne zaświadczenia, między innymi ze estrad i telewizji, które miały potwierdzać jej działalność artystyczną. Nic dziwnego zatem, że gwiazdy często decydują się na niezrozumiałe dla fanów decyzje, jak udział w reklamie mało popularnego produktu. Sama Rodowicz zdecydowała się na zostanie ambasadorką marki znanej z produkcji budyniu i proszków do pieczenia. Wszystko po to, aby emerytura była choć trochę większa. Lider Budki Suflera wyjawia, jaka będzie jego emerytura. Jednym z artystów, którzy nie dostaną po przejściu na emeryturę ogromnej kwoty, jest Krzysztof Cugowski. Muzyk ma za sobą bardzo długą karierę muzyczną, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku założył słynny z takich utworów jak Takie tango czy Bal Wszystkich Świętych zespół Budka Suflera. Od tamtej pory wokalista dbał o rozwój swojej kariery. Niedawno artysta otrzymał od zusu wyliczenie swojego świadczenia. Suma jest tak mała, że zaskoczyła samego piosenkarza, który otrzyma pięćset czterdzieści złotych. To tyle, ile dostają niektórzy ludzie pracujący w zwykłych zawodach. Lider zespołu nie jest zachwycony, uważa, że taka kwota jest za mała, aby wystarczyła na normalne życie. Kropka myślnik od następnego miesiąca będę już szczęśliwym emerytem. Nie dałbym rady przeżyć z tego, co ZUS jest mi łaskaw zapłacić, więc będę musiał śpiewać do śmierci, jak Mieczysław Fogg, skomentował Cugowski.